Witam Was, misiaczki, bardzo serdecznie w ostatniej ostoi bezpieczeństwa dla misiaczków oraz Ciebie, nowy widzu. Chciałbym w tym momencie zaoferować milion fałdolców i eurogąbek temu, kto powie, ile razy, moi drodzy, już nagrałem materiał na YouTube'a na temat pedofilów w szkole. I myślicie, moi drodzy, że gdy koalicja doszła do władzy i wasza ta nowa, no wasza, tak, wasza ta nowa, nowa ministra edukacji coś zmieniła? No nie. Zapisu, moi drodzy, czy za tej nowej całej koalicji wszyscy mają uczniów głęboko w dupie.
A wiesz dlaczego? Nie. No to ja ci powiem. Pas swędzi, dupa też wspaniale pierdzi.
Słuchajcie, yy, dobra, no to na początku hashtag szkoła i lecimy z odcinkiem. P. Słuchajcie, moi drodzy, na początku. Pamiętacie, jak kiedyś w jakimś odcinku dałem taki zarąbisty pomysł? Słuchajcie, a co jeżeli by tak nagle wszystkich nauczycieli od W F u przebadać psychiatrycznie, czy, moi drodzy, przypadkiem nie mają zapędów dla, wiecie, jakichś tam no, dzieci. Myślicie, że jakby koalicja doszła do władzy, to coś zmieniła?
Nie, nie, nie.
Nie. W samym wrześniu, kochani, wyskoczyły mi trzy artykuły na temat lubieżności, że tak powiem, staruchów względem dzieci. Proszę bardzo. Szkoła pierwsza. Jeb. Kujawsko-Pomorskie. Białe Błota. Później Lublin. Później Oświęcim. Serio? A, no i właśnie, jeszcze przecież oczywiście twerkująca Bianka, no. <laughs> Powiem wam, że abstrahując, dzisiaj będę troszeczkę hejterem. Ja mam w ogóle bekę, nie? Wszystkie artykuły, znana piosenkarka, niesamowita piosenkarka, ultra piosenkarka, no najpopularniejsza piosenkarka w Polsce. Powiem wam szczerze, że gdyby ona się nie zdyszała na próbie do Eurowizji, gdzie ona zaczęła śpiewać Szolo, szolo? Nie wierzysz, tak? No to patrz.
Solo, solo, 'cause I know how let go.
<laughs> To ja bym, moi drodzy, totalnie o niej nie słyszał. Ym, pomijając fakt, moi drodzy, że ona jeszcze twerkowała w ogóle nie do swojej muzyki, no to przejdźmy na początku do poważnych tematów. Białe Błota. Koleś, moi drodzy, po konkursie tanecznym uznał, że warto by było zaprosić młode dziewczyny do jego kantorka i oczywiście zrobić zakrapianą imprezę. Pomijając, moi drodzy, fakt, że zaczął macać nastolatki i tak dalej, ale to już nie od dzisiaj, tylko, moi drodzy, od wielu, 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 wielu wcześniej lat. Później e, szkoła muzyczna w... Tak, kochani, w Lublinie. Praktycznie ponad osiemdziesięcioletni dziadek ze szkoły muzycznej dobierał się do sześcio-siedmiolatek w szkole muzycznej. Dobierał się. E, usłyszał zarzut. Trzymacie się? Wiecie co? Nie. Ja, moi drodzy, teraz mam taką fajną dla was propozycję, tylko proszę bez wulgaryzmów i tak dalej. Bądźcie kreatywni, a nie wiecie, urżnąć jajca! Bądźcie kreatywni w komentarzach, żeby tego filmu nie zablokowali. Napiszcie, moi drodzy, jaką karę powinien mieć stary pedofil, który od kilkudziesięciu lat tak naprawdę napastowywał młode dziewczyny.
A ja wam już mówię, jaką dostał. Półtorej roku w domu. Nawet do więzienia nie pójdzie, bo jest za stary. Przecież takiego powinni bez problemu do więzienia. Ale ja tam, moi drodzy, nie wiem, pamiętajcie, ja jestem tylko małpą z internetów. Kolejna szkoła w Oświęcimiu, tak? Hmm. Pomyślmy, moi drodzy, co mógł odwalić dwudziestoczteroletni wychowawca. Pomijam fakt, że jeżeli masz dwadzieścia cztery lata, to nie powinieneś być wychowawcą, bo jeszcze ty nie jesteś wychowany, a tym bardziej jak masz dwadzieścia cztery lata i jesteś nauczycielem, to najprawdopodobniej mieszkasz u swoich rodziców i wyglądasz w sposób taki. Jednak no puszcza materiały pornograficzne na lekcjach. Ale przejdźmy jeszcze obok Bydgoszczy na chwileczkę, bo to jest akurat mój rejon. Łapanie dziewczyn, moi drodzy, za tyłek, za miejsca intymne, klepanie ich po tyłku, buziaczki, no to jest coś nie tak jest, nie? Pamiętacie, moi drodzy, jak w marcu nagrywałem materiał na temat gościa, który w kartonie podglądał laski i kazał im się przebierać na golasa w nowe stroje sportowe? Hmm. Ale jeszcze ten, moi drodzy, z Kujawsko-Pomorskiego miał lepszy motyw, nie? Chyba powódź idzie. Ale najlepszy, kochani, jest ten koleś z Kujawsko-Pomorskiego, bo w momencie, gdy chcieli go zawiesić, to wiecie, co zrobił ten koleś? Uciekł za granicę, jak prawdziwy milioner i przestępca.
Nie, nie, nie.
Nie. <laughs> Poszedł na zwolnienie chorobowe. <laughs> Nie możecie mnie zawiesić. No ale jednak go mogli zawiesić. Boże święty. Miśki, ja mam do was taką prośbę błagalną. Jeżeli zobaczycie kiedykolwiek jakiekolwiek zachowania nauczycieli w waszą stronę, proszę zgłaszajcie to, no bo moi drodzy, nie oszukujmy się, że coś takiego, że jeżeli na przykład ja bym pisał do was, moi widzowie, gdzie większość z was zapewne jest jeszcze niepełnoletnia, to raczej byłaby to dosyć prosta droga do więzienia. I tak samo jeżeli wy, moi drodzy, widzicie, że jeżeli jakikolwiek nauczyciel się do was zabiera, czy do waszych koleżanek i tak dalej, zgłoście to rodzicom. A drodzy rodzice, którzy teraz oglądają ten materiał, zwróćcie zachowania na swoich dzieci. Może ten jednak, ta niechęć do danego nauczyciela nie wynika tak dokładnie z buntu, jaki dzieciak ma, tylko po prostu z tego, że coś tam faktycznie się złego dzieje, co nie? No co tak. Ja bym chciał wyzwać rząd na taki pojedynek. Nagram sto materiałów mówiących, jaki, jaką to nie jesteście najlepszą koalicją i rządzącymi w kraju. sto materiałów, albo nawet nie. Piosenkę, kochani, nagram, która będzie miała milion wyświetleń, specjalnie dla was, koalicja. Jeżeli w końcu dzieciaki będą w szkole bezpieczne. Nie, wiecie co? Mam lepszy pomysł. Dam wam milion dolarów. O! <laughs> Zrobimy zrzutkę z miśkami, co wy na to? Milion dolarów dam każdemu członkowi tej całej nieszczęsnej rady nadzorczej nad szkołami, jeżeli faktycznie w szkole w końcu będzie bezpieczeństwo. Bo myślę, że nie, nie tylko mi na tym zależy, ale też zależy na tym wszystkim dorosłym, e, pomijając tych, którzy mają bardzo lepkie ręce do dzieci.
Powiedzcie mi, jak to, kochani, jest. No bo teraz to ja naprawdę mam taką rozkminę troszeczkę, taką tycią, tycią, tycią. Jak to, kochani, jest, że ja te materiały tłukę od dwóch lat, pomijając już fakt tych, wiecie, spadnięcie zasięgów i tak dalej, nie? No ale nawijanie ciągle o tych prawach ucznia, o tych pierdołach i tak dalej, no to powinno jednak jakieś yy, korzyści przynieść. Tym bardziej, moi drodzy, że materiał na temat praw ucznia ma sto dziewięćdziesiąt tysięcy wyświetleń, a ciągle to, moi drodzy, nie zostało w ogóle nagłośnione. Wiecie, ja rozumiem, moi drodzy, że teraz jest modna inkluzywność, tak? Teraz, moi drodzy, te wszystkie e, Transformersy i R G B T-owcy, nic do was nie mam, jak wiecie, bardzo dobrze, ale oni, moi drodzy, są na topie i teraz oczywiście musi być szkoła przyjazna uczniowi, bo nie może być przecież przyjazna każdemu dziecku. E, no ale to jest troszeczkę niesmaczne, wiecie? No bo tak samo jak na początku, moi drodzy, z jednej strony ten prawica mówiła, eee, walić ich. No to teraz lewica mówi, eee, oni na, pro, oni na ten, jak to się ładnie mówi, na piedestał. W sensie, wiecie, ich teraz się gloryfikuje i tak dalej, oni muszą być niezależni i tak dalej. Gdzie, moi drodzy, jest ta szara strefa? Tak samo jak był, moi drodzy, w Ameryce ten e, ruch, nie? Black Lives Matter. To dlaczego, moi drodzy, po prostu na świecie nie ma takiego trendu, wiecie? All Lives Matter. Że każde życie się liczy, a nie tylko, nie wiem, kolorowe czy czarno-białe, nie? Czy czarno-żółte. <laughs> Ja, moi drodzy, bardzo lubię oglądać te filmy z Azji, gdzie tak naprawdę poziom rasizmu nie istnieje. Oni po prostu mówią to, co chcą, <laughs> bo u nich nie ma jakiejś inkluzywności na takie rzeczy. To nie są tematy tabu. I <laughs> ostatnio mi kumpel wysłał śmieszny odcinek właśnie jakichś japońskich chyba streamerek czy koreańskich, które, które grały w G T A. Tym Ameryk... jak to się teraz mówi? Afroamerykań... Afroamerykańskim? Afro... Afroamerykańskim? Chyba afroamerykańskim jakimś tam tym graczem. Istniało kiedyś, moi drodzy, łatwiejsze określenie na osobę o ciemniejszej skórze. Ale teraz boję się nawet tego mówić tutaj na YouTubie, no bo jeb, monetyzacja, jeb, wszystko. Jeb, katastrofa. Hmm. Serio, rząd, słuchaj, prosta instrukcja. Ja ci tu, wys- ja tu, ci tu wyświetlę napis dla ludzi, dla rządu, no bo wiem, że wy umiecie tylko duże cyferki. Prosta, nie, chyba od tej strony. Tak. Nie, od tej. Prosta instrukcja, jak zniwelować pedofilów w szkole. Zacznij robić testy. Koniec. No bo ja naprawdę, kochani, nie wiem, kto w dzisiejszych czasach pada na pomysł, że przez trzydzieści lat ma się zamknięte oczy, jeżeli ktoś maca dzieciaki. Ja nie wiem, moi drodzy, kto ma co w głowie, żeby zaprasza, zapraszać laskę, która śpiewa szolo, szolo, bo ona nie śpiewa czysto i ona... Ja nie wiem, skąd ona w ogóle popularna się wzięła. Ona, moi drodzy, mniej więcej jest tak samo popularna jak grypa, nie? Gdzieś tam się słyszy coś o niej i wtedy ten, coś tam słyszałeś, że ktoś tam gdzieś śpiewał, ale czy to jest popularność, to, moi drodzy, po prostu jest to, że ktoś jest nawet nie tyle znany, co Inaczej, no gdyby te wary, kochani, przeszły obok mnie na ulicy, to ja bym ich nie poznał, bo te napompowane wary, moi drodzy, by mi się kojarzyły tylko z glonojadem. Dobra, jestem hejterem, moi drodzy, nowych czasów. Jak chcecie, to sobie wstrzykujcie ten botoks gdzie chcecie, ale ten, ja spadam. Znaczy nie spadam, ewentualnie mogę zniknąć. Pamiętajcie, zjedzcie ziemniaki i ten, bądźcie grzeczne i... Do usłyszenia. Cześć. Ile można, nie? Ile, kochani, można?